Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie na węgorzewskiej ziemi. Powiem tak, po wielu, wielu latach spełnia się moje marzenie. Naprawdę od bardzo dawna marzyłem o tym, żeby ściągnąć do Węgorzewa artystów, rzeźbiarzy i żeby powstało coś trwałego dla naszego społeczeństwa, żeby każdy mógł w sposób praktyczny podziwiać sztukę, bo pewnie Państwo wiecie, co będziecie rzeźbić. Będzie to forma użytkowa. Ma to ścisły związek z tym, co wydarzy się wiosną przyszłego roku. Będziemy w kwietniu świętować 450-lecie nadania praw miejskich dla miasta Węgorzewo. Pomyślałem, że jest to naprawdę doskonała okazja i w tym miejscu dziękuję serdecznie panu Piotrowi, który wziął na siebie ciężar w pewnym sensie organizacyjny, żeby to środowisko jest na pewno bardzo mu znane i widzę, że panowie, państwo, panie, przepraszam, znacie się doskonale, więc tym bardziej cieszę się, że te wyzwanie podjął. Z niecierpliwością będziemy obserwować, czekać na efekty państwa pracy i obserwować poczynania. No, obiecuję, że na ręce nie będę patrzył w każdej godzinie waszej pracy, ale na pewno będzie mnie ciekawość zżerała. Jeszcze raz dziękuję Państwu za to, że zechcieliście do nas przyjechać. Mam nadzieję, że pogoda dopisze, bo plan jest taki, żeby prócz tej ciężkiej pracy chcielibyśmy też pochwalić się tutaj naszymi zasobami, żeby była też chwila relaksu. Mam nadzieję, że to wszystko się spełni. Panu Piotrowi bardzo serdecznie dziękuję i liczę też na to, że ten plener będzie początkiem czegoś większego, powtarzalnych, cyklicznych plenerów, które co roku będą miały miejsce w Węgorzewie. Dziękuję serdecznie.
Witam serdecznie.
Dzień dobry. My się znamy, ale witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja mam nadzieję, że za chwilę poznam Państwa bliżej, kto skąd i dlaczego i od dawna, jak od dawna z tą pasją żyjecie Państwo.
Ireneusz Staniboł, miejscowość Skrbeńsko, Górny Śląsk, czyli 700 km tutaj. Bardzo się cieszę, że tutaj dotarliśmy. Rzeźbię od 7 lat. Jestem emerytowanym górnikiem.
Bogumiła Caniboł, jestem żoną emerytowanego górnika. <laughs> Przyjechałam z Górnego Śląska, miejscowość piękna, nazywa się Skrbeńsko.
Magda Kiełb, ja jestem muzą od 26 lat. <laughs> Nieustająco.
To nie, nie.
Marysia Moryc, Opolanka z Kędzierzyna Koźla nad Odrą.
Engel Wajman z Kargowej, spod Zielonej Góry.
Roman Kiełb, Janikowo, Kujawsko-Pomorskie.
Krzysztof Wiza, witam, Osowo koło Wrześni.